Wiele osób pyta mnie o to, dlaczego kocham Kraków. Dlaczego jestem w Krakowie, a bywam tylko w innych miastach, takich jak Warszawa czy Bruksela. I jak się nad tym zastanawiam, to myślę przede wszystkim o tych źródłach, o takich pokładach wielkiej, fantastycznej energii, którą Kraków daje. A czerpię ją z tych właśnie wąskich uliczek, z tych kamienic. O, tu jest Instytut Historii Sztuki, w którym studiowałem, a tu jest z kolei rektorat byłej Akademii Medycznej, w której też studiowałem. To są takie pokłady energii, które tętnią, które biją cały czas i w których można czerpać całymi garściami. To jest Kraków. Uwielbiam też Kraków za to, że potrafi być nowoczesny, że otwiera się na świat i otwiera to okno na świat i nam, krakowianom, i innych przyciąga przez to okno do Krakowa. Tak jak ten dworzec główny w Krakowie, nowoczesny, tak jak nowoczesny największy regionalny port lotniczy w Polsce, w Balicach. Ludzie mogą tutaj poczuć ten powiew nowoczesności. I to jest fantastyczne w Krakowie też. No i wreszcie, kocham Kraków za zieleń. Za zieleń plant, błoń, parków, takich jak Park Jordana czy Park Bednarskiego, za zieleń skwerów. I chciałbym bardzo, żeby było jej znacznie więcej, jak najwięcej, bo zielenią da się oddychać, bo zieleń to komfort życia. Jak najwięcej zieleni w Krakowie to moje marzenie. Kochani, to taka miniaturka kawałka Krakowa, ale warto pytać o to, dlaczego kochamy to nasze miasto. Mnie zapytał o to Aleksander Miszalski. Pytajcie innych.